Myślę, że warto było wspomnieć, że kompetencje są wpisane w naszą podstawę programową. To nie jest coś, co sobie wymyśliliśmy, dodaliśmy, tylko wszystkie cztery kompetencje są wpisane w nasze cele główne do realizacji zajęć, więc to trzeba połączyć. Kompetencje, rozwijając kompetencje, ta podstawa to jest nasza, taki kontekst do rozwijania tych naszych kompetencji w przyszłości.
Tak, znakomicie rutyny krytycznego myślenia nadają się jako metody pracy do wykorzystania właściwie na każdym przedmiocie. Dzięki temu, że uczymy się tych rutyn na jednym przedmiocie, uczniowie ten sam system pracy mogą przenosić na wszystkie inne przedmioty.
Dzięki projektowi Szkół Uczących Myślenia otrzymujemy narzędzia, które um, pozwalają nam właśnie na łączenie podstawy programowej, tej Blooma jeszcze oraz właśnie kompetencji cztery K. Także jak najbardziej jest to możliwe. Warto tutaj przyłączyć się do projektu, ponieważ tutaj jesteśmy wyposażeni w konkretne narzędzia i sposoby, jak to zrobić.